Czy kiedykolwiek zapomniałeś telefonu? Kiedy sobie przypomniałeś, że nie masz go przy sobie? Podejrzewam, że nie uderzyłeś się po prostu w czoło i powiedziałeś kurwa bez powodu. Prawdopodobnie też nie spłynęło to na ciebie znikąd. Pewnie wyglądało to tak, że sięgałeś ręką do swojej torby lub plecaka i nagle uświadomiłeś sobie, że nie ma go tam. Cofnąłeś się pamięcią do poranka. Kurwa. W moim przypadku budzik w moim telefonie obudził mnie tak jak zwykle. Jednak zauważyłem, że bateria w telefonie jest prawie rozładowana. Był to nowy telefon i miał ten okropny zwyczaj pozostawienia działających aplikacji, które rozładowywały powoli baterię przez noc. Więc podłączyłem go do ładowarki i poszedłem pod prysznic. Tym razem telefon nie wylądował od razu w torbie. To było małe odchylenie od rutyny, ale nie przeszkadzało mi to. Po prysznicu mój mózg wrócił do trybu rutyny, w którym działa w każdy poranek. Zapomniany. Nie byłem po prostu niezdarny. Odkryłem później, że jest to wykryta funkcja mózgu. Twój mózg nie działa po prostu na jednym poziomie, ale działa na wielu. Na przykład, gdy idziesz gdzieś, myślisz o swoim celu i o uniknięciu niebezpieczeństwa, jednak nie musisz myśleć o poruszaniu swoimi nogami w odpowiedni sposób. Jeśli myślałbyś o tym, cały świat zmieniłby się w jeden wielki, śmieszny cosplay chłopa. Nie myślałem o regulowaniu mojego oddechu. Myślałem o tym, gdzie powinienem kupić kawę po drodze do pracy. Nie myślałem o poruszaniu moim śniadaniem przez moje jelita. Myślałem o tym, czy skończę pracę na czas i czy odbiorę moją córkę Emily ze żłobka, czy może znowu zostanę po godzinach. O to chodzi. Są poziomy twojego mózgu, które zajmują się rutyną, więc cała reszta mózgu może myśleć o innych rzeczach. Pomyśl o tym. Pomyśl o swoim ostatnim dojeździe do pracy. Co z niego pamiętasz? Mało albo i nic, najprawdopodobniej. Te najzwyklejsze podróże zlewają się w jedną i przypomnienie sobie którejś z nich jest bardzo trudne. Rób coś wystarczająco często, a stanie się to rutyną. Powtarzaj to, a przestanie być przetwarzane przez część mózgu zajmującą się myśleniem i zostanie przeniesione do części zajmującej się rutyną. Twój mózg powtarza tę czynność, a ty nawet o tym nie myślisz. Wkrótce myślisz o swojej drodze do pracy tak rzadko, jak o poruszaniu nogami, jeśli w ogóle.
Większość ludzi nazywa to autopilotem, jednak jest w tym pewne niebezpieczeństwo. Jeżeli zrobisz przerwę w swojej rutynie, twoja umiejętność zapamiętywania i uważania w czasie przerwy jest na równi z twoją umiejętnością zatrzymania mózgu przed wejściem w tryb rutyny. Moja umiejętność zapamiętywania tego, że mój telefon jest na stole, jest równa z moją umiejętnością zatrzymania mózgu przed wstąpieniem w poranny tryb rutyny, który narzuciłby mojemu mózgowi to, że telefon znajduje się w torbie. Nie zatrzymałem jednak mojego mózgu przed przełączeniem się w tryb rutyny. Poszedłem pod prysznic jak zwykle. Rutyna zaczęta, wyjątek zapomniany. Autopilot włączony. Mój mózg wrócił do trybu rutyny. Wziąłem prysznic, ogoliłem się, w radiu zapowiedzieli piękną pogodę. Dałem Emily jej śniadanie i wsadziłem ją do samochodu. Była taka słodka tego ranka, narzekała na złe słońce oślepiające ją rano i tak zostawiłem. To była rutyna. Nie liczyło się to, że w tym momencie mój telefon leżał na stole i ładował się w ciszy. Mój mózg był w trybie rutyny, a według rutyny mój telefon był w mojej torbie. Dlatego go zapomniałem. Nie byłem niezdarny. Nie było to zaniedbanie. Nic więcej niż jedynie mój mózg przechodzący w tryb rutyny i nadpisujący wyjątek. Autopilot włączony. Pojechałem do pracy. Był to strasznie gorący dzień. Złe słońce piekło moją skórę jeszcze zanim mój zdradziecko nieobecny telefon obudził mnie. Kierownica była gorąca w dotyku. Myślę, że słyszałem Emily przemieszczającą się ze swoim fotelem, próbującą uciec od blasku słońca. Musiałem jednak pracować, napisać raport, zjawić się na porannym spotkaniu. Dopóki nie zajechałem po kawę i nie sięgnąłem po telefon, wtedy iluzja się rozpadła. Cofnąłem się myślami w czasie. Pamiętałem padającą baterię, pamiętałem, jak podłączyłem telefon do ładowarki. Pamiętałem, że zostawiłem go tam. Mój telefon był na stole. Autopilot wyłączony. Na tym polega niebezpieczeństwo. Dopóki nie dojdzie do tego momentu, do momentu, w którym sięgasz po telefon i iluzja się rozpada, dopóty część mózgu jest w trybie rutyny. Nie ma powodu, żeby kwestionować faktu rutyny, to dlatego jest rutyną. Powtórzenia. Nie chodzi o to, że ktoś mógłby powiedzieć, czemu nie pamiętałeś o telefonie, jak mogłeś o nim zapomnieć, zaniedbujesz tak ważne rzeczy.
Chodzi o to, że przegapiamy ten punkt. Mój mózg powtarzał mi, że rutyna jest nienaruszona. Wszystko jest tak jak zwykle, mimo faktu, że tak nie było. Nie zapomniałem telefonu. Według rutyny był on w torbie. Czemu miałbym to kwestionować? Czemu miałbym to sprawdzać? Czemu miałbym nagle z niczego przypomnieć sobie, że mój telefon jest na stole? Mój mózg był w rutynie, a rutyna mówiła, że telefon jest w mojej torbie. Dzień dalej był gorący. Poranna mgiełka ustąpiła miejsca niemożliwemu do wytrzymania gorącu popołudnia. Asfalt topił się. Fale gorąca doprowadzały do pękania chodników. Ludzie pozamieniali kawy na lody i zimne napoje. Kurtki zniknęły. Rękawy zostały podwinięte, krawaty poluzowane, a brwi przetarte. Park powoli zapełniał się ludźmi opalającymi się i robiącymi grilla. Ramy okien wykrzywiały się. Termometry puchnęły. Dzięki kurwa Bogu, że w biurze działała klimatyzacja. Na szczęście wieczorem zapanował chłód. Następny dzień, następny dolar. Dalej przeklinając siebie za zostawienie telefonu, pojechałem do domu. Gorąco nagrzało wnętrze samochodu, wypuszczając skądś straszny smród. Gdy dojechałem do podjazdu, kamienie chrzęściły pod moimi oponami, a moja żona powitała mnie przy drzwiach. Gdzie jest Emily? Kurwa. Nie dość, że zapomniałem telefonu, to jeszcze pozostawiłem Emily w tym pierdolonym żłobku. Pojechałem szybko z powrotem do żłobka. Podszedłem do drzwi i zacząłem wymyślać usprawiedliwienia, zastanawiając się, czy mogę wszystko usprawiedliwić zostaniem po godzinach w pracy. Zobaczyłem kawałek papieru na drzwiach. Z powodu wandalizmów w czasie ostatniej nocy proszę używać drugich drzwi. Tylko dzisiaj. Wandalizmy? Co? Drzwi były całe tego pora... Ustałem. Moje kolana trzęsły się. Wandale, zmiana w rutynie. Mój telefon był na stole. Nie byłem tutaj dzisiaj rano. Mój telefon był na stole. Ominąłem to miejsce, ponieważ piłem kawę, nie zostawiłem tu Emily. Mój telefon był na stole. Przesunęła swoje siedzonko i nie widziałem jej w lusterku. Mój telefon był na stole. Zasnęła poza blaskiem słońca. Nie mówiła nic, gdy przejechałem obok żłobka. Mój telefon był na stole. Zmieniła łańcuch rutyny. Zmieniła łańcuchy rutyny i zapomniałem ją zostawić w żłobku. Mój telefon był na stole.
9 godzin. Ten samochód. To palące słońce. Brak powietrza, brak wody, brak siły, brak pomocy to gorąco. Kierownica, zbyt gorąca, by można było ją dotknąć. Ten zapach. Podbiegłem do drzwi samochodu. Odrętwienie. Szok. Otworzyłem drzwi. Mój telefon był na stole, a moja córeczka była martwa. Autopilot wyłączony. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord, wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.